A po bajeczkach, gdy słońce świeci, na spacer idą przedszkolne dzieci. Czapki na głowach, butki na nogach. Tylko Roxana nie jest gotowa.
A cóż się dzieje, dziecko me drogie?
Bucik nie wchodzi na moją nogę.
Pani ruszyła dziecku z odsieczą. Włożyła bucik, męcząc się nieco. Roxana na to do pani.
Chwilka, ale to nie jest ma czarna szpilka.
Pani więc uczy się cierpliwości i wkłada szpilkę na stopę Roxy. Znowu Roxana krzyczy w niebiosa.
Lewy na prawy, wolę iść bosa.
Wychowawczyni zaciska zęby. Jeszcze chwil kilka, puszczą jej nerwy. Naprawia szybko swój błąd arcywielki i wdziewa buty na stopy modelki. Lewy na lewą, prawy na prawą. Ale Roxanka idzie kulawo.
Dzieci, ubierzcie też rękawiczki. Danka, nie podnoś już tej spódniczki. Proszę, w szeregu robimy zbiórkę. Dzieci,